Cześć przyjaciele! Jeśli zdecydujesz się na zakup ForFour, lepiej przyjrzeć się bliżej silnikom benzynowym. Nie pochodzą one od Mitsubishi, jak niektórzy myślą, ale od MMC Power, spółki joint venture pomiędzy MMC, Smart i Mercedes-Benz. Jednak niezawodność i wydajność w niczym nie ustępują produktom Mitsubishi Motors. Podstawowy to trzycylindrowy, wolnossący silnik benzynowy o pojemności 1,1 litra, wyposażony w wałek wyrównoważający napędzany łańcuchem. Łączy także oba wałki rozrządu. Maksymalna moc 75 km osiągany jest przy 6000 obrotach na minutę, a maksymalny moment obrotowy 100 Nm osiągany jest przy 4000 obrotach na minutę. Uwaga, na niektórych rynkach moc silnika została obniżona do 64 km. Trzycylindrowy silnik radzi sobie dobrze, częściowo ze względu na niską masę własną, niecałe 1000 kg. Ale lepiej wybrać silnik czterocylindrowy. Nawet mniejszy 1,3 litra dosłownie dodaje samochodowi skrzydeł, natomiast większy 1,5 nadaje mu niemal sportową jazdę. Obydwa silniki wywodzą się z pierwszej jednego poprzez dołączenie kolejnego cylindra, którego średnica we wszystkich trzech jednostkach wynosi 75 mm. Pierwsze trzy ma skrócony skok tłoka z 84,8 mm do 75,4 mm. Silnik 1,5 litrowy ma taki sam skok jak silnik 1,1 84,8 mm. W czterocylindrowych silnikach wolnossących zastosowano niezawodny łańcuch i układ zmiennych faz rozrządu na wale dolotowym. Ale wałka wyważającego już tu nie ma. Silniki benzynowe są niezawodne i trwałe. W silniku trzycylindrowym można zakłócać jedynie cewki zapłonowe, po jednej na każdy cylinder. W przypadku awarii cewki jednostka sterująca przełącza silnik w tryb awaryjny, który kontynuuje pracę na pozostałych dwóch cylindrach. Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę CARME Pro. CARME Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części. Absolutnie wolny. Wejdź na stronę CARME Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów. Pozwala to uniknąć zniszczenia katalizatora na skutek zapłonu niespalonego paliwa. W jednostce o pojemności 1,3 litra czasami zawodzi elektronika przepustnicy. Sterowanie odbywa się za pomocą silnika elektrycznego. Korpus przepustnicy jest podgrzewany przez chłodziwo. Pierwszy 5 CD OM 639, 68 lub 95 km, specyficzny silnik przeznaczony wyłącznie do Smart ForFour i Mitsubishi Colt. Nie znajdziesz tego nigdzie indziej. Największym problemem turbodiesla jest pęknięcie głowicy cylindrów. Zwykle dzieje się to po 100-150 tysięcy km. W głębi komór układu chłodzenia pojawiają się pęknięcia. Nie ma do nich dostępu, więc nie ma możliwości zespawania pęknięć.
Skłonność do pękania wynika z kilku przyczyn. Na przykład nie ma wskaźnika temperatury płynu chłodzącego. Dostępny był opcjonalnie i wystaje ze środka przedniego panelu. Kolejnym powodem jest mała moc, zwłaszcza najsłabszych modyfikacji, 68 km. Aby normalnie jeździć, producent musiał wykonać wyjątkowo krótkie przerzutki. Paradoksalnie turbodiesel radzi sobie lepiej w połączeniu z sześciobiegową automatyczną skrzynią biegów. W rezultacie krótkie przekładnie mechaniczne wymuszają obrót silnika wysokoprężnego. Ale nie wiesz, czy silnik jest rozgrzany, ponieważ nie ma wskaźnika temperatury. Zatem silnik, gdy jest jeszcze zimny, po długim postoju, podlega dużym obciążeniom. Jest mało prawdopodobne, aby typowi właściciele tego samochodu, zwłaszcza kobiety, choć trochę się nad tym zastanowili i zaczęli jeździć w trybie łagodnym lub dłużej rozgrzewać silnik. Niedobór prowadzi następnie do kolejnej wady, przedwczesnego zużycia pierścieni tłokowych. Dosyć trudno dostać komplet tłoków z pierścieniami, czasem łatwiej jest wymienić silnik. Dla dopełnienia obrazu warto dodać, że turbodiesel 1,5 CD nie ma nic wspólnego z 0,8 CD, OM 660, małego Fortwo, jeśli nie uwzględnić liczby cylindrów i układu wtryskowego Common Rail. Silnik 0,8 CD jest całkowitym przeciwieństwem silnika 1,5 CD. Mały diesel jest bardzo wytrzymały i wyjątkowo niezawodny. Jest w stanie bez interwencji pokonać setki tysięcy kilometrów. Wszystkie silniki mają łańcuch rozrządu. W silnikach benzynowych, z wyjątkiem 1,5 turbo, stosuje się mechaniczną regulację luzów zaworowych. Szczelinę sprawdza się co 100 tysięcy kilometrów. Silnik wysokoprężny i rzadki 1,5 turbo są wyposażone w kompensatory hydrauliczne. Olej w zespołach musi odpowiadać normie Mercedes-Benz MB 229 1 i wyższej. Trzycylindrowy silnik współpracował standardowo z manualną skrzynią biegów Getrag F5 MGA. Za dodatkową opłatą mocniejsze wersje połączono z sześciobiegową automatyczną skrzynią biegów F6 SGA. Został on opracowany specjalnie dla tego samochodu i nie ma nic wspólnego z sześciobiegową skrzynią biegów Fortwo. W rzeczywistości były tylko trzy biegi, a pozostałe trzy biegi zapewniała dodatkowa skrzynia biegów. Skrzynka F6 SGA jest powolna i niewystarczająco płynna. Za zmianę biegów odpowiada silnik elektryczny, który połączony jest z mechanizmem za pomocą pary siłowników. Jeden z nich odpowiada za włączanie pierwszego i drugiego biegu oraz piątego i czwartego biegu. Drugi jest dla trzeciej i czwarty plus bieg wsteczny. Istnieje również inny silnik elektryczny sterujący sprzęgłem. Mimo to należy unikać F6 SGA. Czasami ciąg między silnikiem elektrycznym sprzęgła a jego dźwignią sterującą ulega zniszczeniu, a ciąg jest częścią silnika elektrycznego. Jeżeli tak się stanie, samochód zostanie unieruchomiony. Podwozie ForFour nie daje zbyt wielu powodów do narzekań. Poza tym jest identyczny z Coltem, z przodu kolumna MacPhersona, z tyłu belka skrętna.
Części zawieszenia są łatwo dostępne, a wybór jest szeroki. Oryginalne części obejmują wymianę kuli i cichych bloków wraz z dźwignią. Ale te elementy można również kupić osobno na rynku. Oryginalne łożyska kół przednich są montowane ze zwrotnicą i osłoną tarczy hamulcowej. Jednakże, podobnie jak w przypadku dźwigni, można zakupić podzespoły od zewnętrznych producentów i osobno wymienić zużyty element. Stabilizator stosuje się tylko na przedniej osi. Dostarczono dwa rodzaje stabilizatorów. W mocniejszych wersjach bazował na długich i cienkich prętach, a w wersjach podstawowych na krótkich. W rzadkich przypadkach wspomaganie kierownicy ulega awarii, awaria silnika elektrycznego. Wada jest nieprzyjemna. Ochrona antykorozyjna jest powyżej średniej, dzięki czemu samochody te wyglądają lepiej niż wiele młodszych modeli niektórych marek. Największym problemem ForFour są części ciała, a raczej ich dostępność. W katalogach znanych dostawców części zamiennych nie ma prawie nic. Reflektory kosztują tyle samo, a jest to dość popularny produkt. Designerska optyka nie oświetlała dobrze drogi nawet w nowym samochodzie. A dzisiaj ForFour jest w nocy praktycznie ślepy, bo prawie wszystkie szklane odbłyśniki zmieniają kolor na żółty. Ponadto w reflektorach zastosowano niezbyt powszechną kombinację żarówek H7, H7, o których wiadomo, że mają ograniczoną trwałość i wysokie koszty. Smart jest po prostu przepełniony elektroniką. Nie należy się jednak tego bać, gdyż awarie w jego działaniu są zjawiskiem wyjątkowym. A rzadkie użycie wycieraczki tylnej szyby prowadzi do zabrudzenia mechanizmu. Jeśli znasz awarię innego modelu, koniecznie napisz o tym.